Pytacie, co zrobić, jak w zimie na rowerze marzną ręce? Wyjechać w ciepłe kraje. Tak by było najlepiej, jeszcze byśmy się opalili, ale oczywiście nie zawsze możemy wyjechać, także trzeba ogarnąć temat rękawiczek. Korzystając z tego, że akurat mamy ujemne temperatury, pada śnieg i w ogóle jest zima, wykonałem szeroko zakrojone testy, jeżdżąc po lesie w różnych rękawiczkach. Tak naprawdę dlatego, że brałem po prostu pierwsze, które miałem pod ręką i w każdych było mi zimno, tak jak Wam. Nawet spotkałem łosia, ale wtedy już miałem takie, w których było mi ciepło. Na początku takie cieńsze rękawiczki. Tutaj mamy model Assosa za miliony monet, który ma numer 3x3, czyli sugeruje to, że będą bardzo ciepłe. W tych akurat nie jeździłem, ale wybaczcie, nie wierzę, że tak cienka rękawiczka przy temperaturach mocno ujemnych zapewni nam odpowiednie grzanie dłoni. Także myślę, że takie cienkie rękawiczki z osobnymi palcami będą wystarczające do temperatur od 10 do może 5, może do 0. To też zależy, jak grubo ubierzecie się na górze, ale o tym możecie obejrzeć w odcinku, jak ubrać się na zimę. Jedna fajna rzecz w nich, dotykowe palce, które naprawdę działają, bo testowałem różne i nie we wszystkich, które mają palce dotykowe, ten dotyk rzeczywiście pozwala obsługiwać telefon. Do tej samej kategorii zaliczyłbym ten model. Hasło Ride Your Way sugerowałoby, że to Dartmoory, a nieprawda, bo to NorthWave. Troszeczkę może bardziej wentylowane od spodu niż model Assosa, ale z góry też z windstopperem. Myślę, że sprawdzą się w zakresie temperatur od 10 do 0. Następne przygotowałem dla Was znowu Assosy, tym razem wersja X na 3, czyli pewnie super ciepłe. I jest to gruby neopren, coś jak rękawiczki dla płetwonurków. Powiem Wam, że od razu rączka się w środku grzeje. Jest to też wiatroodporne. Myślę, że jak na rękawiczki pięciopalczaste to będą jedne z najcieplejszych. Kolejne na mojej liście są rękawiczki z wełny merino. Co ciekawe, też z dotykowymi paluszkami, bardzo fajnie działające. One oczywiście nie są wodoodporne, tak jak tamte neoprenowe Assosy, ale znalazłem rozwiązanie, jak połączyć te rękawiczki z merino z takimi ochraniaczami rękawiczkowymi od Assosa, wodoodpornymi. Myślę, że taki zestaw też może się nieźle sprawdzać, bo jeżeli wyjedziecie, zacznie lać, zakładacie to na ręce, rękawiczki Wam nie przemakają, a potem jak już nie pada, to możecie to sobie ściągnąć i odzyskujecie pełną kontrolę nad rowerem. Dodatkowo te rękawice prezentują się bardzo solidnie, są z wełny merino i kosztują poniżej 100 zł. Jeżeli jeździcie poza drogami, czyli jakiś las, no to kolor rękawiczek nie ma dużego znaczenia. Ale jeżeli jeździcie w ruchu samochodowym, to myślę, że warto popatrzeć na kolory fluo, bo jednak taka rękawiczka, szczególnie jak pokazujecie na przykład, że będziecie skręcać albo się zatrzymywać, jest dla kierowców dużo lepiej widoczna.
Tutaj mamy model od Grip Graba, bardzo ciekawy. Na dole wkładka żelowa, gumowane tutaj powierzchnie trzymające, tak żebyście mieli dobry chwyt. Tu taki materiał do wycierania czy to okularów, czy to żeby sobie przetrzeć czoło czy nos. No i właśnie tak jak mówiłem, fluo, całe pokrycie z góry. Rękawiczki też są takie grubsze, mają dużą warstwę izolującą i tutaj, co ciekawe, musicie zwrócić uwagę, że palce kończą się w tych rękawiczkach trochę wcześniej niż w takich letnich. Te są na mnie troszeczkę za duże, ale nawet gdybym miał swój rozmiar, to sytuacja byłaby taka, że takie jakieś niecałe pół centymetra za końcem mojego palca jeszcze będzie rękawiczka, bo potrzebujemy tej warstwy izolacyjnej powietrza, która będzie oddzielać naszą dłoń od zimnego powietrza na zewnątrz. Działa to dokładnie tak samo jak w rękawiczkach narciarskich. Różni się tylko jakby objętością. Tam mamy takie wielkie, puchate rękawiczki z takim szerokim kołnierzem, a tutaj jednak mamy rękawiczkę rowerową, trochę szczuplejszą i taki kołnierz, który będzie dobrze współgrał z rowerową kurtką. Wybrałem dla Was jeszcze jeden model od Foxa. Marka legendarna, specjalizująca się w rękawiczkach, chyba nie skłamię, jak powiem, że od dziesięcioleci. To, co ciekawe w tym modelu, to oczywiście wiatroszczelna góra, czyli z jakąś tam membraną, gumowane paluszki, żeby była dobra przyczepność, stylistycznie bardzo ładnie wykończone, mordka liska, jak to zwykle w Foxie, i mankiet zapinany na rzepa, co ułatwia stworzenie jedności rękawiczki z rękawem od kurtki. Ostatni model, który chciałem Wam pokazać, był szyty chyba dla żółwi ninja, czyli rękawiczki trzypalczaste. Trochę żarcik, a trochę jest tak, że tutaj palce grzeją się jedne od drugich i rzeczywiście w rękawiczkach, które mają mniej palców niż 5, jest nam cieplej. No a ten palec jest odłączony, żebyście jednak byli w stanie operować przerzutkami i klamkami hamulcowymi. I na koniec, tak jak w odcinku o ubieraniu się na zimę, ostateczną bronią na nogi były stricte zimowe buty kolarskie, tak tutaj przy rękawiczkach bronią ostateczną są rękawiczki z akumulatorem. Czemu z akumulatorem? No bo one są elektrycznie ogrzewane. Ja akurat tych używam konkretnie na narty, ale teraz jak jest tak -5, -8, to po prostu zabieram je na rower. Jeździ się spoko, jest jakaś tam kontrola nad rowerem, cieplutko w ręce. Trochę śmiesznie wygląda tak szeroki mankiet na rękawie kurtki rowerowej, ale przynajmniej mam ciepłe dłonie. Podsumowując, na pewno rękawiczki na zimę muszą mieć membranę windstopperową. Jeżeli generalnie jest Wam w miarę ciepło, to możecie szukać modeli, które mają 5 palców. Jeżeli jesteście zmarzluchami, to dobrze jest wybierać modele, które mają mniej niż 5 palców i te ostatnie palce ogrzewają się jeden od drugiego. A jak totalnie marzną Wam ręce, tak jak mi, to kupcie sobie po prostu ogrzewane elektrycznie. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, do zobaczenia w kolejnych. Możecie pisać w komentarzach, co jeszcze rozłożyć Wam na czynniki pierwsze. Dzięki, hej!